W piątek, piętnastego marca od godziny dziesiątej na terenie świetlicy terapeutycznej numer jeden przy ulicy Chrobrego trzynaście będzie niecodzienna okazja, by porozmawiać z wszystkimi specjalistami związanymi z prawami konsumenta. Spotkanie jest otwarte dla każdego, udział w nim jest bezpłatny.
W szczególności w tym roku poświęcimy dużo miejsca tak zwanym e-konsumentom i prawom, które przysługują w tym zakresie. Jak należy zauważyć, że dwudziesty pierwszy wiek to jest rozwój tak naprawdę i ogromny postęp technologiczny i większość tak naprawdę zakupów przeniosło się w internet.
W spotkaniu wezmą udział również legniccy policjanci, którzy skupią się na zagadnieniach związanych z oszustwami popełnianymi na seniorach. Ta część społeczeństwa jest teraz najchętniej wybierana przez nieuczciwych sprzedawców i oszustów.
Jakimi są ofiarami przestępstw tak naprawdę, bo jest bardzo dużo oszustw tak naprawdę, nie tylko na gruncie konsumenckim, bo te się często pojawiają, jeżeli chodzi o pokazy czy zawieranie umów tak naprawdę na odległość lub poza lokalem przedsiębiorstwa, tak zwane umowy w większości energetyczne, które są podpisywane w drzwiach i są w dużej mierze czasami bardzo niekorzystne.
W piątkowym spotkaniu wezmą też udział po raz pierwszy przedstawiciele Europejskiego Centrum Konsumenckiego z Warszawy. To instytucja niezbędna w sprawach transgranicznych, a zatem w przypadku zakupów poza granicami kraju lub przez internet od przedsiębiorcy z zagranicy.